Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku pod tytułem dwanaście kolorów jak dwanaście miesięcy na dwunastu przeźroczystych tipsach. Dzisiaj będzie inaczej niż zawsze. Pierwszy raz chyba w serii. Co to takiego? Zobaczysz zaraz po intro. Krysztyn, dajesz. Dzisiaj będę robiła lakiery. Robiła. Będę malowała lakierami. Krakle, krakle. Krakle, krakle gel polish. Gel polish? To może nie są lakiery, ale w każdym razie kojarzy mi się to z lakierami, które pękają. Już testowałam troszeczkę w serii prezentów od Przemcia, a teraz przekonamy się, jak to będzie wyglądało na bazach białej i czarnej. Więc potrak- potraktujemy te dwie bazy jako dwa osobne kolory, a potem każdy z tych czterech kolorów zrobimy na bazie i białej, i złotej, żeby widzieć, jakie są efekty i na tym, i na tym. Więc zaczynamy od Gold Base.
Mamy cztery kolory, mamy dwie bazy i dwa kolory jakieś osobne, tak?
A dwa, bo dwanaście kolorów.
Czekaj, czekaj, ale matematyka mówi mi, że cztery kolory po dwa to jest osiem razem.
Osiem. I te dwa będą osobno, tak tylko żeby było widać, jak wyglądają.
A, czy ty wybrnęłaś teraz sytuacji, czy to już było zaplanowane?
Edyta, główka pracuje. Główka pracuje. No planowałam to pięć dni wcześniej.
Ja cię kręcę! Sześcioma kamerami chyba.
Dobra, czekajcie. Troszeczkę poruszamy. Gold Base. Zobaczmy, jak będzie wyglądała z tego słoiczka. No pięknie, pięknie. Bardzo się iskrzy, bardzo tak bym powiedziała, taka platyna. Mm, ładna. Dobra, szmarujemy. Krycie takie sobie. Zrobimy drugą warstwę. Taka rzadka jest ta baza. No i dobra, szybko przytwardzę tylko na dziesięć sekund, żeby, wiecie, drugą szybko warstwę dać.
Czyli to jest baza. I na bazę nakładamy kolor, który będzie pękał i w tych szczelinkach, których...
Kolory. Będzie ta baza.
Aha.
Wymieszałam, ona po prostu jest taka rzadkawa, ale dobra, będzie się przynajmniej nią fajnie malowało. O, jest lepka warstwa z dyspersją. Nałożę tak grubiej, żeby tak nie musieć non stop, wiecie, trzeciej warstwy nakładać. Okej, no bo to jest przeźroczysty tips, tak? Więc co innego na paznokciu, co innego na tipsie.
Te pękanie się odbywa jak, Edyta? Bo ja tego nie rozumiem jeszcze.
Ja też tego nie rozumiem, zaraz zobaczymy. On po prostu, ten lakier się chyba tak kurczy, dlatego tak pęka. To by trzeba było się producenta zapytać.
A w aukcji nic nie było?
A sprawdźmy. Ale za ten czas zobaczymy, jak wygląda white base.
A gdzie masz telefon?
Też wymieszam, dobrze. Dobra, wymieszam najpierw.
Dobrze, zobaczmy, jak wygląda ta biała baza. Fajny, mięciutki pędzelek. No, mam dobre przeczucia. Może być trochę lejąca, ale pędzelek jest naprawdę mięciusi. No zobaczymy, zobaczymy jak z kryciem. A to jest baza, tak? To nie jest lakier hybrydowy, tylko to jest baza pod te krakle. Krycie trochę słabe, ale tak pięknie się poziomuje, że zaraz te, te takie smugi, one się wsysają i, i nie widać ich. Zrobimy dwie cienkie warstwy. No, aż takie słabe nie jest, całkiem przyzwoite. Ja tam widzę prześwity. Nie wiem, czy to kamera złapie, ale delikatne są. Przytwardzę i zrobimy drugą warstwę. Dobrze, druga warstwa. Fajna konsystencja się tak naprawdę szybciutko y, tą bazą, że tak powiem, smyra. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Szybko się nakłada. A tu mi nastawiłeś, nastawiłeś, ustawiłeś mi tutaj aukcję, tak? Hmm. Dobry lakier. O, dobra, to, jest, to są raczej komentarze. Kolor, specyfikacja.
Ale często dziewczyny pytają, czy nie boisz się, o tu jest instrukcja, czy nie boisz się tego używać. Robicie na własną odpowiedzialność, a z drugiej strony zawsze warto obejrzeć w opisie, czy jest
I ja tylko jednorazowo używam tego w salonie.
M D S D S to się nazywa, S G S, albo jakieś certyfikaty, czy posiada, albo zapytać producenta najlepiej.
Lepka, bardzo lepka.
Tak?
Dobra, ej, przecież teraz muszę zrobić bazę. Dobra, zrobimy tak. Połowę, jaką chcesz kolejność? Najpierw na złotych czy na białych?
A można miks? Żeby były kolory obok siebie, żeby można było porównać?
Bardzo dobre.
Widzisz, główka pracuje! Nie tylko jedna. To co, przyspieszamy?
Mhm. Dobrze, zgasło, utwardzone wszystko jest. Lecimy. Fajnie ten wzornik wygląda, taki złoto, biel, złoto, biel. Glamour. Dobrze, pierwszy jest z brzegu kolor, a nie wiem jaki, zero zero dziewięć, zero zero sześć albo dziewięć, nie, zero zero sześć. Jak myślisz, Przemek? Ja nie pamiętam, jaki to jest kolor.
Ja też, nie?
Zobaczymy. Zielony, butelkowy. Pomieszałam wcześniej.
Olechowy?
To od początku lecimy, a tutaj dwa zostawimy puste, żeby było widać, nie? Że jak jest biały, jak jest ten złoty. Kurde, dawno nie malowałam takim zwykłym lakierem. Nie wiem, czy uda mi się równo przy skórkach domalować.
A to jest w końcu zwykły lakier, czy nie? Jak to pachnie?
Nie wiem. No. Ani jak zwykły lakier, ani jak żel.
No, rozumiem.
W sensie nie rozumiem.
Ja też nie. Jest rzadki, jak zwykły lakier.
Ktoś nam podpowie w komentarzach na pewno. I kto pierwszy to zrobi, no to może otrzyma jakąś prezent, nagrodę ode mnie.
Co to? Ale nierówno przy skórkach pomalowałam, ale dobra, niech jest.
Albo może kto, kogo pierwszego zauważy w komentarzach.
<laughs> A i biały zaraz.
Kryteria są różne, warto komentować. I to tak zostawiasz, Edyta? I to... to...
Nie, do lampy.
Aha, myślałem, że tak zostawisz.
Ej, coś robię źle chyba. Tam trochę grubiej. O. Zostaw łapkę!
Ale dziwne.
Nie wiem, ja chyba robię coś źle. To, to i tak popęka. Dobra, wsadzimy to do lampy, nie? To jest napisane w instrukcji, że wsadzi do lampy. Że, że w lampie lepiej, coś tam lepiej. <laughs> Dałam to trzydzieści sekund? Nie, nawet minutę. No dobra, w każdym razie kolor zobaczyliśmy. Ej, wiem, co mogliśmy w tych dwóch zrobić, Przemek.
Nie wiem, co mogło być.
Przecież na przezroczystym możemy zostawić
No też.
jakieś dwa kolory.
Możesz pomieszać. Cztery. Pół na pół.
Zastanówmy się. A w międzyczasie następny kolor. Nie wiem, czy to traktować, traktować jako trzeci, Przemek? W każdym razie dziękujemy za wszystkie subskrypcje. Bardzo to doceniamy. A ostatnie trzy osoby, które to zrobiły, to Alicja, Kinga i Basia. Dziękuję bardzo. <laughs> Teraz przejdę do następnego koloru. zero siedem. A jest to kolor jaki? Czarny.
Edyta, po angielsku jest to chyba lepsza instrukcja, bo jest tak, jedynka.
No.
Brush base coat and cure them. Sekundka. Brush, sekundka, dwójka.
Druga.
Brush crack white or gold base coat and cure them.
Tak. Cure, no.
Cure, cure, cure.
Utwardź. No to miałam utwardzone bazy, no.
Trójeczka. Brush crack gel, hell and cure them. U V lamp is better.
No to utwardziłam.
Czwórka, top coat application.
No i od razu top. No to dobrze wszystko robię. Okej, bo zaczyna sobie tutaj pękać. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Pokaż.
Srebrny trochę nie, ale tu już tam, gdzie nałożyłam dwie warstwy, to już tak się zaczyna fajnie pękać. Dobra, lecimy z następnym kolorem.
A to czemu nie, to, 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 nie rozumiem.
To sobie daj temu czas.
Co ty gadasz? Tak,
Może takie te dwie warstwy będą lepiej wyglądały, wiesz, Przemek, bo ta jedna... Zobaczymy.
taka technologia? Ciekawe to, ej. Mam, mam taką nieodparte pragnienie, aby położyć to na palca i żeby mi to tak wyschło.
No daj palca, daj.
A nie stanie się coś ze skórą?
Nic, bo to jest lakier jakby.
Myślisz? Trochę się cykam, Edyta.
Nie bój nic, zaraz ci to tutaj zaaplikuję, tylko najpierw zaaplikuję tu. O, dobra, dobra. Fajnie, nie? W miarę równo. Jestem z siebie dumna. Włożę na minutę, a ty daj palca.
Boję się, Edyta.
Daj, chodź tutaj.
No boję się. Ale ja się naprawdę się boję.
Daj, nic ci nie będzie. Ja sobie to dam na palec. Potem ci to zmyję zmywaczem, bo to schodzi zmywaczem. Który chcesz mi dać palec? Daj ten szerszy.
Ale na palec, czy nie?
Daj paznokieć.
Myślałem, że na palec mi to dasz, Edyta.
Na palec też to dostaniesz. Bokiem jeszcze nie malowałam, ale dobra. Ale ci powyjeżdżam na skórę.
Gich mi na skórę. Właśnie mi chodziło o to skórę, żeby dać. Ej, to jest zimne, to piecze, to, to chłodzi.
A tam głupoty gadasz.
To jest zimne, Edyta. Naprawdę.
Gdzie, gdzie chcesz na skórę?
Nie, boję się. Jest to na palcu na razie. No to niczym nie pachnie.
Najwyżej będę miała poparzenie. A widziałam instruktorki, które sobie żelowe paletki robiły na skórze i, i, i żyły i nic się nie działo. Znaczy, nie mówię, że macie tak robić, broń Boże, tylko no wiecie, no, na własne, na własną odpowiedzialność. Zobaczmy. O, zaczyna się. No, o, popatrz, na białym szybciej i mocniej pęka, na złotym nie. Ale jaki efekt fajny. Wow, ale fajne. A tu taki duży jeden.
A czemu? Czemu ten pierwszy nie pęknął?
No pęka, zaczyna pękać.
Tak? Tak długo?
Może za mało położyłam, może trzeba po prostu trochę grubiej, wiesz?
Aha.
Bo tu położyłam już grubiej i jest okej.
Rozumiem.
Zobaczymy, zobaczymy.
Ale czaderskie, nie?
Zarąbiście to wygląda. O, następny. Ale mi się zapodobało. Teraz dwadzieścia dwa. I to będzie kolor.
Jak się czujesz na skórze?
Czekaj, też czarny?
Coś się robi?
zero siedem. Nie, nie, aha, nie czarny, uff. Jest taki odcień trochę inny, kamera tego nie łapie, na białym będzie widać.
Edyta pęka, zaczyna mi palec się kurczyć.
Pokaż.
Poważnie, ej. Takie mikropęknięcia mam.
No bo nie masz bazy.
Takie mikropęknięcia normalnie. A to jest zimne, to chłodzi normalnie.
Dobra, uciekaj. Ja nic dziwnego nie czuję.
Ja czuję. Gdybyś chciała się w letni dzień ochłodzić, to posmaruj się tym cała.
Ach, Przemek głupoty gada.
Ale przecież smarujemy sobie takim czarną maską twarz.
Tak, ale to nie jest to, uwierz mi.
Nie? Czerwony.
Taki ala bordo bym powiedziała. Dobra, teraz tu grubiej smarnęłam. I teraz tutaj następny.
A jak dam na słońce, to szybciej będzie?
Nie wiem. No ten wymiata.
Tak drobno się jeszcze roz... Takie, wiesz, takie szkło z samochodu z szyby, jak się stłucze, takie drobno. Nie tak, nie tak grubo, tak drobno.
A ten zielony jakiś taki... Może przesmaruję jeszcze raz, żeby było grubiej.
Przesmaruj.
To ta warstwa druga rozpuści tę pierwszą. Tak myślę. A jak nie, to to nie wiem. No, no nie wiem.
A może to potrzebuje ciepła, żeby się
No może, może. Dobra, wkładamy.
rozkrakersowało?
Roz, rozkrakersowało?
No, <laughs> nie wiem, czemu tak powiedziałem.
<laughs> Czekaj, bo teraz pomieszałam. Tu, tu już było i ostatni. Ostatnim jest zero zero dziewięć.
Kupić ci więcej takich?
No pewnie.
To?
No, a wy chcecie?
To?
Widzu, powiedz. Chcesz taki jeszcze jeden odcinek z takimi krakle?
No dobra.
Kraklami? O, tutaj mamy czerwony.
Najlepiej jedna osoba niech napisze i potem zobacz, czy ktoś napisał i daj łapkę, żeby nie było sto komentarzy.
I pod komentarzem.
Chcemy, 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 żeby ta sekcja komentarzy była jak zadbany, piękny ogród z pięknymi kwiatami. Rozumiesz, Edyta?
Ten jest, ten nie jest taki kryjący, bo już tutaj widzę, że jest przeźroczysta bardziej ta konsystencja, no.
Przezroczysta, przeźroczysta.
No. Ani nie śmierdzi, ani nie pachnie.
Ej, taka jedna warstwa to słabo pęka, Edyta. Tak delikatnie, mikro.
Ale nie masz na bazie. Dobra, zaczyna się coś dziać.
Który, który, który?
Tu. Tu dalej nic. Dobra, lecimy dalej, no. Jak ładnie się ten złoty zmienił.
On tak się, on tak pęka, tylko tak mikro, Edyta, szczelinki tam są, ten po lewej, ten, ten obok tego bordo.
No, po, tak dookoła, no.
Ej, to się ściera.
Taki neonowy. No tak, bo tu potrzebujesz do tego, wiesz, no baz, y, top. Trzeba zabezpieczyć topem.
To mi się zepsuło. Tknąłem palcem.
Wyglądasz jak górnik, jakby wyszedł z tego, nie?
Co ty? dziesięć razy lepiej.
Dobra, wkładam do lampy. Aha, to ostatni jest, dwa ostatnie. To co? Czarny i który dajemy jeszcze, żeby popękał na przeźroczystym?
Mm. Który najlepiej pęka?
Czarny, na pewno chcę czarny.
Zobacz, który najlepiej pęka. Lampa nie jest włączona, Edyta.
O Jezus, kochany. Czarny i który tak fajnie krył, żeby był fajny efekt. Albo dobra, czarny kryjący i ten ostatni nie kryjący. O, i będziemy widzieć.
Mm, na paznokciu słabo, spodziewałem się większych emocji.
No to też bez bazy dajemy, to co?
No zobacz, jak bez bazy działa. Czy to tak rzeczywiście musi być ta baza?
Możemy dać na bazie hybrydowej. Bo tu jest dyspersja i tu jest dyspersja, tak?
To będzie takie dwanaście kolorów jak niepełne, dwanaście kolorów jak z bazą i testami.
Dobra, baza jest. Utwardzamy na minutę i zaraz nałożymy. No tu tak tylko troszkę bez, bez, bez wiesz, tej dyspersji się to tak pęka.
Dyspersji?
No, ba- baza ma dyspersję, bo to jest tak jakby żel.
Bez bazy. A, okej. A, okej.
A lakier hybrydowy, żel.
A, okej.
No, ma dyspersję. Dobra, odkręcę sobie, przygotuję. Tak, tak.
Czekaj, że ja kupiłem tylko cztery kolory, no głupek. Ja bym tego sobie nie wybaczył, a ty?
Dobrze, baza utwardzona, lecimy z tymi kolorami na przeźroczystym tle.
Mm. Co teraz? Pokaż, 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 pokaż. A, to jeszcze się nic nie zrobi teraz.
I to będzie też wiadome, czy możemy to na bazie robić, czy też będzie takie krakle się robiło na bazie, albo na jakimś po prostu innym kolorze, nie? Też możecie sobie przetestować.
A jestem ciekaw, Edyta. Będziemy testować tak, że na tym zielonym to się słabo zrobiło, tak? To pomalujmy jeszcze jedną bazę.
No mamy tutaj dwie, jak coś.
Dobra, to mam do ciebie po tym utwardzeniu pewien pomysł. Teraz się utwardza.
No to mów ten pomysł za ten czas, kiedy się utwardza.
Bo nałożyłaś tylko jedną warstwę, a teraz nałóżmy drugą warstwę koloru na to. Czyli wiesz, raz pęknie, a drugi raz inny kolor.
Nałożyłam dwie warstwy. Aha, żeby były dwa kolory, bo to nie będzie tego bazowego koloru widać.
Hmm, a jakby teraz zrobić malutkie kropeczki na ten, co jest popękany?
Nie widzę tego oczem, oczami mej wyobraźni, bo te kolory do siebie nie pasują. Chyba że czar... na białym, na białym czarny i ten różowy to tak...
Idę sobie. Nie, wiesz co, Edyta, nie widzę tego.
Ej, zaczyna, popatrz. Ha! Na bazie. Jak ładnie widziałeś? Tak, jak takie...
Nie widzę tego, Edyta.
Dobra, zrobimy czarno-różowy na białym.
Nie, nie widzę tego.
Ej, w porządku, nie? W porządku.
Edyta, nie, nie widzę tego.
Ale najpierw różowy, czy najpierw czarny?
Mm, nie widzę tego, Edyta.
Najpierw różowy.
I dwanaście kolorów zamieniło nam się na testy.
Ale czad. No. I ciekawe, czemu czarny tylko na, na srebrnym, tylko ten czarny tak ładnie popękał. Bo tu na srebrnym tak sobie, nie? Tu jest tylko ładnie, tu też tak. Może ja coś źle zrobiłam, może tak być. Zgasło w końcu. Jest, popękać popękało. Popękało. W porządku, taki ciekawie popękało, bo tu trochę bardziej, tu tak drobno. Patrzcie, ej, inaczej jak tu. A, bo tu już była bardziej sucha dyspersja. Bo więcej razy tak jakby w...
Czyli dyspersja podgrzewając się powoduje to, że to pęka.
Do lampy została. Coraz mniej jest jakby sucha, yy, lepka, może, nie wiem. Ale teraz na to damy czarny. Ale nie, bo to przykryje ten biały. No dobra, zobaczymy, co będzie.
Ja bym na ten różowy dał kilka kropek czarnego, tak żeby było, wiesz. No ale, jak to Edyta powiedziała, nie widzę tego.
Kropki będą wyglądać nieapetycznie. Jak brudki, jak ta plama.
Edyta, co moja mama mówiła zawsze? Ufaj, ale sprawdzaj.
Możemy na jakiś inny kolor dać. On schodzi pod cleanerem.
I niech każdy sobie oceni, czy to będzie apetyczne, czy nieapetyczne. Bo dla kogoś to może być apetyczne, a dla kogoś to może być nieapetyczne. Ale nie, że ja tego nie widzę.
Każdy, dla każdego co innego jest apetyczne.
Zgadzam się i dodałbym do tego, że warto testować. Dobra, mam dla was zadanie. Jest link w opisie. Jeżeli któraś osoba wypisze numery, których brakuje w tym materiale wideo,
Tam jest dużo tych numerów.
a ja sobie sprawdzę,
A nie lecą one po kolei?
nie, właśnie nie lecą,
Aha.
to otrzyma ode mnie kod. I wybiorę takie trzy osoby. A więc jeżeli sto osób napiszę, to wybiorę ze stu trzy osoby.
Trzy.
Jeżeli trzysta, to wybiorę trzy osoby.
A jak tysiąc?
No to też trzy osoby.
No dobrze. Dobra, bo już dawno zgasło, a ty cały czas gadałeś.
No nieciekawe.
Nieciekawe, nie?
Ja bym zrobił jeszcze inaczej, Edyta.
A jak, jak, jak?
Daj na to jeszcze raz bazę.
Na to?
No.
Białą?
Nie, na ten czarny kolor daj bazę.
Na który czarny?
Drugi z lewej. E, z prawej.
Na ten?
Tak.
Hybrydową?
Tak.
I?
I na to połóż czerwony kolor.
A, czerwony prześwitujący.
To inny.
To może na ten zrobić, dać czarny.
No to zrób tak.
No właśnie. Uh, za dużo bazy.
A teraz to widzisz?
Teraz to widzę.
Teraz to widzi.
Teraz to widzę.
Bo ona to widzi normalnie teraz.
Ej, właśnie.
Właśnie.
Bo mieliśmy tak zrobić wcześniej, też dać bazę pomiędzy różowym a czar- czarnym.
No właśnie.
No właśnie.
I teraz to widzisz.
I teraz to widzę.
I to mi się podoba. <laughs>
Dobrze, baza się utwardziła. Teraz czas na kolor czarny na to. Zobaczymy. To widzę, to widzę.
Ciekawe, jak to wypęka, w jakim miejscu. O, ale jestem ciekaw, normalnie. Podjarałem się, jakbym ktoś mi kupił auto do, wiesz, remote control auto takie. Jak ty to tak estetycznie, sympatycznie zrobiłaś?
I nie trzeba było zapychaczy dwóch wkładać, bo wykombinowaliśmy. Patrz. No dobra, Przemek wykombinował.
Kombinator.
O, ja już trochę widzę w lampie, ale... O, zgasło.
Pokaż! <gasps> Ej.
No, nie powiem, ciekawie to wygląda. Ciekawie.
No trzecia warstwa to już była głupota, nie?
No tak, nie było, nie, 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 to za, za bardzo było napaćkane, ale dałabym kolor, który się troszeczkę bardziej... Albo na białym tle.
Popatrz.
No tak, no to wtedy będzie widać.
Zostawmy już tym widza, widzów, co?
Nie, no tam na białym.
Co ty gadasz? A z dołu pomalujesz?
No tak, a co?
No co ty?
Przecież widz nie będzie czekał tyle czasu, żeby sobie kupić i sprawdzać. No już ci sprawdzę, widzu. Dobrze, zgasło. Więc teraz uwaga, oglądamy, jak wygląda od spodu. Yy, tfu, no teraz wyglą- wygląda od spodu, tak. Ale zaraz zobaczymy, jak wygląda od frontu. Aha.
Hmm.
Ale bo tu jest jeszcze warstwa przeźroczystego tipsa. No jest widocznie...
A takie trzy D to wygląda teraz takie, nie?
No, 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 no.
A pokryj topem, zobaczymy efekt finalny.
Dobra, pokryjemy wszystkie topem. Ej, te dwa się nie chcą zrobić, dziwne. Dobra, pokryjemy wszystkie topem i będzie prezentacja. Wzornik się już utwardził z topem, zrobimy prezentację, a w międzyczasie jak tak patrzyłam na to, to doszłam do wniosku, że tu mogło troszkę gorzej popękać, bo ten złoty może mieć słabszą dyspersję. Im dłużej był w lampie, tym ona była słabsza, tak? Więc moim zadaniem byłoby na przyszłość pomyśleć, <laughs> zanim to robię. I teraz, gdybym zrobiła to jeszcze raz, to nałożyłabym, nałożyłabym wszyst- na wszystkie czarny. I dopiero włożyła do lampy.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
No dobra, w każdym razie teraz robimy prezentację tych kolorów. Nie wiem, ile ich tu właściwie jest, ale wzornik jest dwunastoma tipsami, więc dwanaście kompozycji.
Tak, powiem wam, który jest mój ulubiony. W sumie, który mi się najbardziej podoba.
No hit, Edyta!
Co?
Dawaj, łapek nie było.
Co ty gadasz? No to na koniec łapki? Dobra, i będę, i będę myślała, który jest, który mi się najbardziej podoba. Który bym sobie zrobiła na paznokciach? Hmm.
A minimalnie, no!
Który bym sobie zrobiła na paznokciach? Chyba ten bym sobie zrobiła. Ró- na różowym. Ró- różowy na białym.
Zapamiętajcie jej to i wypomnijcie jej to, jej to w serii...
Albo ten. Ten też jest fajny.
W jakiej serii, Edyta?
Raz, dwa, trzy.
Za dwa tygodnie, pasury. A link do grupy w opisie.
No. A i z tą myślą tutaj albo Przemka szeptem się z wami żegnamy i do zobaczenia w następnym odcinku dwunastu kolorów. Pa, pa!